Restauracja. Właściwie czynna jest przez cały rok, w sezonie zimowym raczej po południu. To jest budynek, również budynek za nim, który jest wybudowany z byłych stajni przedwojennych. Te stajnie powstawały w latach trzydziestych. Zachowały się w archiwum wszystkie plany i pozwolenia. Mniej więcej były te stajnie ustawione w podkowę tutaj w zakolu rzeki. Fragmentem tej zabudowy jest jeszcze ta stajnia tutaj po lewej stronie, która nosi nazwę stajni szkółkowej. Była też drewniana, obmurowano to po wojnie. Również po wojnie jeszcze odbywały się tutaj wyścigi. Zdaje mi się, że do czterdziestego siódmego roku. Potem jakimś dekretem wszystkie te tory zostały podzielone, a lubelski tor nie został w tym ujęty, tak przynajmniej z gazet wynika. I ponieważ miał już gospodarza, to było przedsiębiorstwo melioracji, pełnej nazwy trudno jest w tej chwili wymienić, jednak zostało część dokumentów zabezpieczonych i można na podstawie tego dokładnie wiedzieć, w którym miejscu stajnia stała, jaki miała wzór, ile miała centymetrów. To się zachowało, udało mi się to dla swoich archiwów pozyskać.